Z tej strony Piotr. Pora na film, który zapowiadałem od jakiegoś czasu, czyli X-Men Fall of the Mutants. To jest jedna z tych perełek, które warto przeczytać nawet kilka razy. Akurat ten konkretny album zbiera historie dotyczące X-Men, New Mutants i X-Factor i łączy je, hmm, powiedzieć, upadek można powiedzieć. Nie, że są crossoverem, ale są połączone tematycznie. Każdy z zespołów dotyka potężna tragedia. W pierwszej X-Factor Warren Worthington staje się jeźdźcem apokalipsy śmiercią. W drugiej X-Men giną śmiercią bohaterską dla ocalenia świata. I trzecia, najbardziej tragiczna, czyli Douglas Ramsey, członek New Mutants, ginie. Naprawdę emocjonalnie to jest potężny ładunek. Dodatkowo są tutaj też zeszyty dotyczące Daredevila, Fantastic Four, Hulka, Power Pack. Także dość potężny album. Wykonanie widzicie, bardzo fajne. Twórcami, czyli scenarzystami Louise Simon Simonson, Peter David, Anna Celli, Mark Gruenwald, Steve Englehart i oczywiście Chris Claremont. Jeśli chodzi o artystów, jest od, przez Waltera Simonsona, Todda McFarlane'a, Sala Buscema, Marka Silvestriego, John Romita junior Bardzo fajny plakat.
Zebranie tego, co się wydarzyło do tej pory. Szeroko pojętych X-Men. Trudno wskazać, co jest bardziej interesujące, czy transformacja Warrena Warringtona, zdrada Camerona Hodge'a w X-Factor, transformacja, czy też ukrywanie się X-Factor z polujących na mutantów, na ich chroniących. Jedno jest pewne, jeżeli chodzi o wątek X-Factor i kształtowanie się Angela jako śmierci. Bardzo fajnie to wypada. Cameron Hodge jak zwykle myśli, że wyprzedza naszych herosów. W sumie czasami tak jest. Krok, może dwa. Album ten, można powiedzieć, że zaczyna się od niego i kończy się z jego udziałem. W odsłonie dotyczącej X-Factor poznajemy, co nim kieruje, jakie ma, jakie ma zamiary. A w New Mutants jak przyczynia się do śmierci jednego z członków Apokalips. Cztery jeźdźcy jego.
Daredevil. Spójrzcie, jakie fajne ilustracje w Daredevilu. John Romita. Szczegółowość w tamtych czasach daje czadu. Bardzo fajny tie-in. Jest też tie-in z Kapitanem Ameryką. Fantastic Four. Teraz przechodzimy do Clue, czyli do Uncanny X-Men. To tutaj rozgrywa się jedna z najlepszych historii z udziałem X-Men. Storm dająca się wykorzystać przez Nazę, którym tak naprawdę jest Adversary, przeciwko swojej wielkiej miłości Forge'u. Mamy też Marauders. Fajne ilustracje naprawdę. Starzy nowi bohaterowie, którzy dołączono Freedom Force. Triumfujący Mazy. Ponownie Hulk.
I moja ulubiona część rozpoczyna się od Uncanny X-Men dwieście dwadzieścia pięć, Fałszywy Świt. Wezwanie Kolosusa, który jest pionkiem w grze przez Romę, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. A to jest scena, która na jednym z portali była dość szeroko rozkładana na czynniki. I zaczyna się początek końca. Storm miała początkowo pomysł, żeby upozorować śmierć X-Men, gdy ich przeciwnicy się tak gromadzili. No dzięki temu, może nie całkiem świadomie, temu co się działo, Dallas mogła wcielić w życie. Chociaż nie zrobiła tego świadomie, tak jak podkreślam. Tylko dzięki temu, że się poświęcili dla obrony planety. I w zamian Roma ich odtworzyła. Równocześnie stają się niewidzialni dla komputerów. Nightcrawler i Kitty Pryde dowiadują się o śmierci X-Men, a Forge jest okrzyknięty mordercą. Bardzo fajny wątek, dlaczego tak zostało zrobione. New Mutant. Pomału się stopniowo to rozkręcało, ale jak już się rozkręciło, pokrętni momentami przeciwnicy, którzy w końcu stają się sojusznikami. Cześć, Bitmanku. Magneto jako szef szkoły.
Naukowiec, który miał zapanować nad mutacją, pozwolił puścić swoje błędne pomysły w życie i w sumie przeciwstawił się swojemu zleceniodawcy, którym był, ku wszystkiego zdziwieniu, Cameron Hodge oczywiście. Ale piękne ilustracje. Naprawdę. Jest tutaj historia tego naukowca. Tu jest poświęcenie Douglasa Ramsey'a. Ostatnie jego słowa. Piękna i wściekła zarazem Illyana Rasputin. Opłakiwanie przyjaciela. Magneto versus Illyana. To ten jeden panel cechuje cały ten album. Emocja. Tu mamy trzy rodzaje emocji. Garść okładek. Artykuł.
Każdy fan X-Men powinien przeczytać ten album. Mamy tutaj zarówno bardzo dobre prowadzenie zespołu X-Factor, ich walka z Apokalipsą, czy też z Cameronem Hodge'em, poświęcenie X-Men jako zespołu, równocześnie zrealizowanie planu Omega, jaki miała Storm, by ukryć się przed wrogami. Udało się to oczywiście nie ze względu na pomysły Storm, tylko sam to, co Roma wymyśliła i podzięce za uratowanie świata. Piękne ilustracje. No i oczywiście New Mutants, najbardziej tragiczna, heroiczna śmierć, walka młodych mutantów. Czegoż chcieć więcej? No, ten album każdy powinien przeczytać. To jest początek, który dał też podwaliny później pod start serii Excalibur. To znowu są czasy, gdy komiksy naprawdę miały fabułę, wielowątkowość i każdy coś znajdzie, znajdzie dla siebie. Warto sięgnąć po Fall of the Mutants, naprawdę. Polecam serdecznie, Piotr.